Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na ciąg dalszy naszej przygody w endgame'ie gry Disgaea siedem Vows of the Virtueless. I tak jak to miało miejsce w poprzednich odcinkach, będziemy sobie kontynuować czyszczenie tych questów, które nam się pojawiają w quest shopie, a które popychają nas przez Carnage Dimension.
We're here for you.
I zabrałem kolejny, więc zobaczmy, zobaczmy, czym on nas zaskoczy.
This is the way to the Carnage Dimension.
Mam nadzieję, że jesteśmy na tyle przygotowani, żeby go załatwić. Tylko jeszcze ostatni check, czy przypadkiem nie skasztanił. Oczywiście, żebym skasztanił. I robilibyśmy to na pięciu gwiazdkach niepotrzebnie.
Are you prepared for the Carnage Dimension?
No, na szczęście w ostatnim momencie rzutem na taśmę się zorientowałem i zobaczmy, jaką przyjemną ewilitkę ma dla nas boss. Coś pusta ta mapa. No tylko u gościa już widzę, staty idą w miliony. No, chyba zaczyna się ta mniej przyjemna część. Mushi, when attacking. Kiedy atakuje, ignoruje obronę. Okej. Dobra, no to zobaczmy. Zobaczmy, co, co na to powie nasza
Onsite analysis complete.
Anastazja. Mi się tu nie.
Awaiting commands.
Okej. Suisen może. Może tak. Fuji, idź tam. Ty możesz tu. Wy tam możecie zostać. Ty dajesz tutaj. Pytanie, czy ona będzie w stanie złapać obydwu. Uuu, to wygląda tak, że tutaj nawet bufy mogą nie pomóc. Okej. Jeszcze sprawdzam tych. Okej, już wiemy, że tego trzeba atakować trochę le- lekko po skosie. No, zaczynam się obawiać, że nawet A O może mieć problem z e, całą tą bandą. Może zróbmy tak. Chociaż wezwijmy tą Anastazję.
Here I go.
Ty do tyłu, ty stój gdzie stoisz. I jedziemy z buffami.
Valkyrie Order, tutaj atak, Bang bang, special.
Thank you very much.
Możesz zrobić krok do przodu. Special, full strike. Wow. Dobra. I jeszcze Niki byśmy chcieli wezwać.
Watch this.
Special, encouragement. Dawaj w Anastazję.
Follow me, please.
Ty jeszcze raz ten full strike.
Understood.
Okej. Tobie damy defenda. I co? Może ty zejdź. Wy się schowajcie na wszelki wypadek. No i lecimy, dobra.
Shall we commence?
Uuu, tam poszła jakaś tuba. Ale chyba nie, nie na tyle groźna, żeby coś się stało. Tylko full strike chwyci jeszcze Lindę. Natomiast gdybyśmy chcieli special full strike, zobaczmy. Gdybyśmy chcieli złapać tamtego kolegę, to to są co najmniej raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól do tyłu musielibyśmy się przenieść. Raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć. No okej, to spróbujmy. Ty się możesz schować, ty też nie. Ty też się możesz schować. W sumie ty też możesz się schować na razie i ty też. Natomiast chcemy wywołać Ieyasu. Chcemy wywołać Suisena.
On-site analysis complete.
I w sumie tyle na razie. Fuji jest potrzebny do A O. Ale chcemy też wywołać jakiegoś kasztaniaka, który nam tutaj przeniesie naszą Anastazję. Tak, teraz łapiemy wszystkich. Bufy są. Ty się możesz ustawić tutaj dla bezpieczeństwa. Czy coś jeszcze? Chyba tyle. To próbuję. Okej. I w momencie, jakbyśmy wzięli teraz jeszcze raz naszą Niki z encouragementem,
Dance. I'll cheer you up.
to powinna być w stanie... Dobra.
Miscalculation.
Pozbyliśmy się Pozbyliśmy się jego pomagierów. Jemu może dajmy chwilę, żeby podszedł jeszcze. Jaki on ma zasięg? Może, <laughs> może mnie nie ustrzeli.
On stage!
Uff, dobra. Teraz tak, ty skorzystajmy jeszcze z twojego buffa. Nie robisz tam za wiele obrażeń, no ale zawsze coś. Teraz możemy wezwać naszą główną ekipę. Special Big Bang. No okej. Jakoś to będzie. Zróbmy może tak. Tytuł. Tytuł. Zagram to tak czy inaczej asekuracyjnie. Tak, tak, tak. Special. Valkyrie Order na A O. Ty dajesz Bravehearta. Też na A O.
Interesting.
Dobrze. I co? Lecimy Big Bangiem. Elegancko. Ale już jest. Już czuję ich oddech na plecach. Ok, wracamy nie do cheat shopu, do quest shopu. Oddajemy sobie to zlecenie i przyjmujemy na Dodo Z.
We're here for you.
O, okej. No to co? Próbujemy.
Are you prepared for the Carnage Dimension?
Ciekawie wyglądająca mapa. Co tu są tylko oni? No okej, to wiele tłumaczy. Co on tam ma? Oni Zombie Fight, kiedy zzombifikowany. Czyli on będzie nawalał po całej mapie. To świetnie. No on też ma milionowe staty. No nic, spróbujmy wystawić całą ekipę. Zobaczmy, jak, jak wygląda, jakby poszło Anastazji.
Entering battle.
Special, full strike. Nie wygląda to najlepiej. Wygląda to bardzo kiepsko, bym powiedział. No dobra, spróbujmy w takim wypadku zbufować A O. Special, Braveheart. Cyk. Special, Fire. Valkyrie Order, A O. Raz i dwa. Ty się schowaj, bo jesteś niepotrzebna. Ile mogę wezwać jednostek? Jeszcze cztery. Hmm. Dobra, nie będziemy grać zachowawczo. Wykorzystamy Ieyasu, wykorzystamy Fujiego, bo to będzie albo kwestia jednej rundy, albo po prostu dostaniemy łomot.
I don't even need gunpowder.
Niech będzie C cztery. Tu gdzieś był ten nasz dom. Tak jest. Ty stań tutaj
Loading!
i budujemy wieżę. Tak, ty bierzesz Suisena. Tak, ja też tak. To raz. I dwa. Dobra, dotarło. Teraz ty musisz dotrzeć. Raz. I dwa.
Fire!
Okej. Special Big Bang. Oj. Dobra, tutaj musimy trochę inaczej tą naszą wieżę poukładać. Ale na razie i tak nie wyglądało to za wesoło. Boję się, że nawet z Suisenem na plecach nie będziemy w stanie machnąć tej rundy. Tak, Special Big Bang. Padł? W sensie padł? Umarł, tak? O! No to grubo. Teraz pytanie, czy bylibyśmy w stanie dotransportować tam Nikki?
My dance!
Ona ma same budki, tylko może jakbyśmy znaleźli jakieś budki z Nie to. Martial Dimension to może miałaby większy zasięg. Tak, move. No i to się mnie podoba się. Tak to my możemy rozmawiać. E, przesuń się tutaj, dziewczyno. I szukamy kogoś, kto by miał jak największą, jak największy zasięg rzutu. Czy piątka to jest maks? Co jesteśmy sobie w stanie pozwolić? Tu jest grzyb. Dobra, to chodź, Hichibana. Tak. E, gdzie ta Nikki?
Let's dance!
Tak, rzucaj, cyk. O mój Boże. Oni tu we trójkę zastawiają. My nie będziemy w stanie dotransportować tam naszej Nikki. Pomimo tego fenomenalnego zasięgu, który jej wstawiłem. No to... A jak nie skończymy tego w tej jednej rundzie, to tu się wyleją przeciwnicy z tych portali. O! No to mnie zagięli.
Understood.
No. Tutaj koleżanka nie jest w stanie tych base portali wyzerować. No nic, zobaczmy, co się stanie. No właśnie.
Do your best.
Niestety wszystkie siły wsparcia idą się powoli smokać. Ale może w takim wypadku wzięlibyśmy jumpifikację tą naszą A O.
I spróbowali tutaj trochę poszaleć. Tak, tu na dole byśmy chcieli. Pytanie, czy ty będziesz w stanie roznieść te portale? Tak. Łącznie pozbywamy się sześciu jednostek w ten sposób. To byłby bardzo dobry, bardzo dobry deal. Czy ty możesz spróbować uciec gdzieś dalej? Git. Tych mamy z bani. Kończymy rundę.
Think I am.
Dobra, Ieyasu. No był i go nie ma. Cóż mogę powiedzieć? Tutaj się pozbywamy aż czterech jednostek. To jest bardzo dobry wynik. No i został nam chyba tylko jeden przeciwnik. Czyżby się nam udało jednak tą rundę pchnąć jeszcze? Uff. No było grubo. E, tak, nie biegamy. Quest shop, nie cheat shop. Oddajemy questa na Dodo Z i bierzemy questa na Saike Z. Ale może to już sobie zostawimy do kolejnego odcinka, a w tym momencie spróbowałbym odblokować jedną opcję, która nam już wisi jakiś czas.
Please come again.
A jaką jest zdobycie trofki. Zobaczymy, czy się uda. jeden procent, no nie spodziewałem się cudów. Ile by sobie zażyczyli? Dwa miliony. Myślę, że bierzemy w ciemno. I zobaczymy trofkę. Dokładnie tak. To było bardzo łatwe, bardzo przyjemne. Myślę, że możemy skorzystać też z okazji i udać się najpierw do szpitala
Lost Lambs. This is the hospital.
i tutaj sobie szarpnąć parę razy za gacze na Ultimate Overlordzie. Może polecą jakieś dobre rzeczy. Setunia, co my tu mamy? Dużo rzeczy, których jeszcze nie miałem. Zgarniamy to wszystko. Tego nie chcemy, niech się od razu sprzeda.
No i to by było na tyle. Zobaczymy, ile wpadło do listy. Całe jedne okulary. Mamy dziewięćdziesiąt jeden. Ja myślę, że to i tak wykorzystam. Angel Shoesy zostają. Zdecydowanie się przydadzą. Trzy pary wypadły bardzo fajnie. Okej. Chaos Orb. Jeszcze trochę.
May God watch over you.
I co? Może jeszcze pamiętam, że zaniedbałem taką jedną opcję, którą mieliśmy tutaj, jaką było zwiedza-, zwiedzanie naszych Netherworldów.
I'll show you the way, dude.
Wydaje mi się, że skończyliśmy na jedenastce. Zajrzyjmy do dwunastki. Czy coś tu jest? Nie, dwunastkę chyba... Nie, dwunastki nie robiłem najwidoczniej, skoro... Jak to nie mam miejsca, żeby to dźwigać? Dwa tysiące tych? Kiedy to się stało? No cóż, to w takim wypadku, moi drodzy, ewidentnie będę musiał <laughs> zrobić porządki. Wrócimy w takim wypadku do zwiedzania w innym, w innym terminie. Czyli te wszystkie rzeczy, które wpadły z gaczy, poszły się... No cóż, dobrze, trudno się mówi. Nie pierwsze, nie ostatnie. W każdym razie, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do kolejnego odcinka, w którym będziemy kontynuować naszą przeprawę przez wymiar rozwałki. A na razie to tyle, także oby do zobaczenia.